Witajcie, dzisiaj jest sobota, dziewiąty listopad, za oknem około cztery stopnie, także ciepło nie jest. Bufor od wczoraj mamy wychłodzony, dwadzieścia osiem stopni około i sam dół bodajże też będzie tak około dwadzieścia pięć stopni. Ok, czyli tak, dzisiaj zrobimy test brykietu. Brykiet dostałem od pana Karola bodajże. Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, poczekajcie chwilę. Brykiet dostałem od pana Karola. Przysłał mi maila około dwa tygodnie temu. To jest właśnie ten mail. Witam, oglądam czasem filmy, w których testuje pan drewno opałowe różnych gatunków oraz różne paliwa, jak na przykład brykiet, których aktualnie, który aktualnie jest najtańszym paliwem, pod warunkiem, że kupujemy go od lokalnego producenta, a nie w markecie. Ja z trocin ze stolarni produkuję, produkuję brykiet, którym palę w kominku. Nie mam kotła zgazowującego. Chciał, czy chciałby pan zrobić test, jak się spala w Atmosie? I dostałem od pana Karola właśnie paczkę. Odebrałem ją w tamtym tygodniu, ale że mnie nie było, to nie miałem kiedy tego zrobić. Także zważymy tą paczkę, zaraz otworzymy, zobaczymy, jak wygląda ten brykiet i zrobimy test. Panu Karolowi zależy na tym, jak się pali ten brykiet w Atmosie. Pan Karol produkuje go tylko dla siebie, także, także zaraz zobaczymy, przetestujemy. Pozwólcie, że wyłączę się na chwilę, położę to na wagę. Brykiet z paczką jest na wadze, waży dwadzieścia dwa kilogramy. Myślę, że te dwieście gram to będzie ten stretch, czyli palimy dzisiaj brykietem dwadzieścia dwa kilogramy brykietu. Zobaczymy, ile go będzie potrzeba. O, kurczę, ciężkie. Ile go będzie potrzeba, żeby yy, zagrzać bufor tysiąc litrów. Czy wystarczy te dwadzieścia dwa kilo, czy będę jeszcze musiał coś dorzucić? Oczywiście na czas testu grzejniki zostaną wyłączone. Jeszcze mi zostało tylko wysprzątanie w kotle, przygotowanie go po wczorajszym paleniu, ale najpierw zajmiemy się paczką. Otworzę paczkę, zobaczymy, jak brykiet wygląda. Wygląd jest całkiem inny niż tego brykietu ze sklepu, czyli mamy sprasowane trociny.
Jak pachnie? Powiem Wam, że nie czuję zapachu, ale jeszcze zważmy taką jedną, jeden, jeden ubity brykiecik. Ile on waży? trzysta siedemdziesiąt trzy gramy. Także ok, ja się biorę za sprzątanie w kotle. Rozpalimy, narzucimy brykietu, zobaczymy, jak się będzie palił. Powiem Wam, że jest suchy i wygląda naprawdę, jest bardzo lekki. Tak jak tam waga pokazywała, ale tak na ręce nawet nie czuć, że coś trzymam. Także, także jest suchutki i będziemy testować. Ok, ja sprzątam w kotle i zaraz y, będziemy rozpalać. Komora górna i dolna jest wysprzątana. Narzucę zaraz y, rozpałki. Na rozpałkę używam sosnowego drewienka zakupionego z tartaku, takie duże obrzyny i pocięte na wymiar. Znaczy ja sam ciąłem, bo miałem te obrzyny takie dwumetrowe. Damy trochę tutaj, żeby żaru trochę było. Narzucę trochę tam kartonów, żeby to się rozpaliło. Za chwilę będę rozpalał. A ja w międzyczasie jeszcze Wam powiem, że dwadzieścia dwa kilogramy tego brykietu w porównaniu, zobaczymy, bo tam chyba na jakimś jednym z pierwszych filmików dwa lata temu bodajże paliłem też około dwadzieścia kilogramów sosny miałem. Także to wystarczyło do zagrzania buforu. Zobaczymy, jak dzisiaj ten brykiecik się będzie ładnie palił. No zaraz będę rozpalał, to się załączę. Komora załadowana. Na bragerze, jak widać, jest dziewiętnaście procent tlenu, czyli normalnie, jak w atmosferze. Teraz mamy tak, yy, ladomat będzie nam startował od trzydziestu czterech stopni, chociaż to nie ma różnicy. Włączamy start, ustawienia zostają wszystkie takie, jakie są, jakie zawsze były, nic tutaj nie zmieniam w ustawieniach. I rozpalamy. Trochę kartonów wrzuciłem i tam, co widzieliście, nałożyłem yy, sobie nałożyłem tutaj rozpałki właśnie tej sosnowej. Także poczekamy, jak to się nam yy, Jak to się nam rozpali, to będzie około, nie wiem, cztery minuty. I w sumie możemy już zapisać dwunasta, załóżmy dwunasta pięćdziesiąt od czasu rozpalenia rozpałki. Ja już tutaj będę zapisywał. Czas start dwunasta pięćdziesiąt. dwunasta pięćdziesiąt niech będzie. Do tego jeszcze czas nałożenia brykietu, ale to tam pięć minut w tą czy w tą, to już nie będziemy robić tutaj takiej, takiego znaczenia nie będzie to miało. Jedynie problem widzę w nakładaniu tego brykietu, bo jest dość krótki, także będę musiał poświęcić trochę, trochę czasu, żeby go tam ładnie w komorze na tym żarze poukładać. No ale to będzie za moment, także zobaczymy. Zobaczycie to za moment, jak będę się z tym męczył. Żar tam się wytworzył, minęło jakieś ze dwie trzy minuty. Żar już się wytworzył, już to się zaczęła sosenka ładnie palić. Także o, otworzę sobie dzisiaj tą klapkę, uchylę. Będę długo to ładował, to ten brykiet to niech będzie uchylona. Się to nie będzie szybciutko. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, byłaś, byłaś, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt już brykiecików. Jeszcze trochę mam zostało. Mi się wydaje, że całe dwadzieścia dwa kilo pójdzie od razu. No już nie pamiętam ile było. trzydzieści osiem na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem albo sześćdziesiąt brykiecików. Także wszystko zapakowałem. Całe dwadzieścia dwa kilogramy. Paczka jest pusta. Nie ma nic. dwadzieścia dwa kilo brykietu siedzi w komorze. No i czekamy, co się będzie działo. Zamykam, zamykam kocioł. Przełączam na gazowanie. Ustawienia są takie, jakie były. Woda w kotle jeszcze się nie zagrzała. Przez tą chwilę mamy może to o stopień jeden. Tlen siedemdziesiąt dziewięć, zaraz spadnie. siedem przecinek dziewięć procent, zaraz spadnie. No i niech się grzeje. Załączę się za chwilę. Właśnie wystartował ladomat. Mamy godzinę dwunasta pięćdziesiąt sześć. Ladomat wystartował. Na kotle mamy trzydzieści cztery stopnie, także dosyć szybko osiągnął temperaturę. Od dwudziestu sześciu do w tej chwili już trzydzieści pięć mamy. Tlen mamy siedem przecinek dziewięć procent, także niech jak jeszcze się to rozpali, to on spadnie trochę. I cóż, yy, widzimy się za, nie wiem, może za pół godziny, od dwunastej o trzynastej trzydzieści. Jak yy, mi się uda tutaj trafić do kotłowni, to a, powinienem, powinno mi się udać. To się będzie, zobaczymy. Mamy godzinę trzynastą jedenaście, tak zaszedłem do kotłowni zobaczyć, co się dzieje. Już mamy prawie siedemdziesiąt stopni na Atmosie. Także powiem wam, że szybko, szybko. Zobaczmy do kociołka. Nic nie widać, widać ciemno. Na dole na pewno się gazuje. Zaraz spróbuję zajrzeć tutaj na dół. Na pewno się gazuje, bo tlenu mamy siedem procent.
O, ładnie, ładnie jest. Także wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Brykiecik jest y, fajny, super, ostrość. Nie chcę coś ostrości złapać. No dobra, yy, także widzimy się za dwadzieścia minut. Trochę się spóźniłem, jest godzina za piętnaście, yy, czyli godzina czasu od rozpalenia, prawie minęła. Na kociołku mamy osiemdziesiąt dwa stopnie, yy, fu, fu, tlenu nie ma w ogóle, czyli się jara jak porządnie. Pompa chodzi na trzecim biegu, temperatura na czopuchu mamy dwieście siedemdziesiąt, o, nie wiem czy ostrość złapie, dwieście siedemdziesiąt stopni. O, dwieście siedemdziesiąt stopni, prawie dwieście osiemdziesiąt. Yy, osiemdziesiąt dwa stopnie. Pompa na trzecim biegu na szczęście działa w ladomacie. I bufor już nam rusza. Czyli mamy tutaj pięćdziesiąt pięć stopni. Tutaj środek jeszcze stoi. Góra buforu ruszyła. Góra, te, góra tego buforu dwieście litrów, czterdzieści pięć stopni, a było trzydzieści osiem stopni. Czyli jara się porządnie. Nie będziemy zaglądać do, ko-, do kociołka, ze względu na to, że tlen jest mały, także nie ma po co tam zaglądać. Także same spaliny wylatują, czyli się gazuje porządnie. Wszystko się spala łącznie z tlenem. Widzimy się za pół godziny. Zrobiła nam się godzina czternasta szesnaście. Na kotle mamy osiemdziesiąt cztery stopnie, także brykiecik pali się zarąbiście, temperaturę wytwarza super. Na bragarze, na bragarze teraz skoczyło jeden przecinek osiem procent tlenu. Także właśnie tutaj pisze kolega, że skąd ja mam informację, że czy jest więcej tlenu, czy mniej, czy jest lepiej, czy powinno być dziewięć procent tlenu, czy sześć procent, czy zero tlenu, procent tlenu, czy tak jak jest w tej chwili niecałe dwa procent tlenu. Jak wiecie, to od, napiszcie w komentarzu, yy, jak to powinno być. Nie ma automatyki do tego, jak się pali, po prostu tak się pali. Mam ustawiony kocioł tak, żeby temperatura była wysoka spalenia i tak mi się wydaje, że po prostu jest dobrze. Dobra, zajrzyjmy teraz tutaj do komory. Co my tutaj mamy? O kurna. No dobra, nie otworzę, bo pełno jest, yy, tak jak widzicie, wyleciało na ziemię. Pełno jest yy, Takiego popiołu rozgrzanego. Czyli się gazuje się zarąbiście. A zobaczmy jeszcze tutaj. Może nam się uda podejrzeć. No, też jest, też jest nieźle. No dobra, to mi zostało trochę żaru, bo wypadło. Nałożyłem może za blisko komory spalania tego brykietu. No ale pompka daje radę na trzecim biegu. Eee, mamy tutaj góra osiemdziesiąt stopni, czterdzieści pięć, tutaj stoi. Także zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy co będzie. No brykiet, powiem wam, że na obecną chwilę to, to jest świetny. Jest świetny. Także poczekamy, co tutaj się dalej wydarzy. Widzimy się za pół godziny. Minęło następne pół godziny. Prawie za piętnaście trzecia. Już minęła. Temperatura troszeczkę spada. Już mamy siedemdziesiąt dziewięć stopni, a tutaj mam na bragierze osiemdziesiąt sześć, co znaczy, że trochę ten brykiet się powiesił, ale żeby to zobaczyć, to chyba tak, wyciągnę sobie tutaj tą wajchę, żeby zaś nie wywaliło. Pełno żaru. Pomału otworzymy, zobaczymy, co tam się dzieje. A zobaczcie, ładna dziura wypalona. Tutaj ją widać. Także rzucę to do tyłu wszystko, co tam było. Ojej, ojej, ojej. O kurczę. No tak. Połowa na ziemi, na podłodze, a połowa jest tutaj. Także okej. Dobra. Trzeba to jeszcze zmieścić jakoś, tylko nie wiem czym, może tym. To zmiotę tutaj stąd. Inaczej nie dam rady i tutaj stąd. Dobra. No i tak, nasypiłem trochę w mieszkaniu. Okej. O, no co zrobić? Zaraz będziemy zamiatać, jak to trochę ostygnie, <laughs> bo się stopi cała szczotka. osiemdziesiąt dwa stopnie. Tutaj aż stanęło. O kurna. O, zobaczcie, jaka temperatura na, na czopuchu. Powiem wam, że to poważna sprawa. Jeszcze nigdy takiej na czopuchu temperatury nie osiągnąłem. trzysta trzydzieści stopni. Brager pokazuje zero po przemiecieniu. Tam, w dół tego wszystkiego i mamy siedemdziesiąt dziewięć stopni. A jak tam temperatury na buforze się rozkładają? Góra buforu osiemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy już trzydzieści cztery i do buforu, do buforu dwadzieścia osiem, tak jak było. No dobra, czekamy dalej. Myślę, że to już się będzie fajnie paliło, bo rzuciłem ten cały środek, co tam wisiał. Dziura się wypaliła taka fajna. Także myślę, że to już będzie się fajnie paliło i myślę, że bufor się dogrzeje. Widzimy się za pół godziny. Minęło kolejne pół godziny. Co tam mamy na kotle? siedemdziesiąt osiem stopni, tlen siedem jeden. Jak tam się bufor rozgrzał? osiemdziesiąt, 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 tak niecałe i dół jeszcze nam stoi. A ile zostało? Ile zostało brykietu? Zobaczmy. O, jest dużo. Ach, otworzę klapkę, bo się dymi trochę. Jeszcze go zapalimy. O, siada ładnie na dół, ale jeszcze jest sporo. Sporo jego jest. Także spokojnie. Jeszcze bufor nam dogrzeje. Także widzimy się za kolejne pół godzinki. O, tak. Za piętnaście czwarta siedemdziesiąt dziewięć stopni na kotle. Co w kotle? Słychać? Zaraz zobaczymy. O, już się wypaliło. Nawet ładnie, zobaczcie. Została dziura wypalona. Porzucam to tutaj na palenisko. O, się dymi. Uch. Dobra. A co tam na buforze? Prawie osiemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. No i prawie mamy prawie sześćdziesiąt. Nadymiłem kotłownię, aż czujka dymu. Dobrze, przetestowałem, działa. Przetestowana czujka dymu chociaż się zrobiła. No tak, nie otworzyłem tego drzwiczek yy, szybru na czas i zatkałem tam otworek i tak się zrobiło. Także dwadzieścia dwa kilo yy, brykietu. Prawie nagrzało bufor, ale to jeszcze nie prawie, bo to jeszcze nie koniec. Tam jeszcze ze czterdzieści minut spokojnie będzie się paliło. Także za, zobaczymy się za następne pół godziny. Którą mamy godzinę? szesnasta dwadzieścia cztery. Na kotle osiemdziesiąt osiem stopni. Po tlenie widać, że już tam nic prawie nie ma. Zaraz zobaczymy do środka. Bufor dogrzany. Góra osiemdziesiąt sześć nawet. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt i dół Też ma osiemdziesiąt. No ten zbiornik to wiadomo. O! Zobaczcie. Prawie dziewięćdziesiąt ma ten zbiornik dwustulitrowy. Zobaczmy, co jest w środku. Jakie pozostałości już tu nam zostały. No już nam nic nie zostało z brykietu. Także powiem Wam, że dwadzieścia kilo brykietu zrobiło robotę. dwadzieścia dwa kilo dokładnie zrobiło robotę. Bufory nagrzane. No i nie wiem, od której się paliło, ale zaraz zobaczę na tą kartkę. Zobaczmy. dwunasta pięćdziesiąt. Czas start dwunasta pięćdziesiąt. dwunasta pięćdziesiąt, czyli mamy szesnastą trzy i pół godziny. trzy i pół godziny, buforek nagrzany, także brykiet pierwsza klasa. Jeszcze zrobimy dogrywkę gdzieś za jakieś pół godziny, jak to już się nam całkiem wypali. Także do zobaczenia za pół godziny, godzinkę. szesnasta czterdzieści osiem, na kociołku osiemdziesiąt cztery stopnie, tlen siedemnaście procent, czyli tutaj już nic nie mamy. Dokładnie. Dokładnie nic tutaj już nie ma, także o, tak jak widzicie. Wyłączamy wentylator. Już nie ma po co grzać. Przełączymy sobie na, żeby już nam się pompa nie załączyła, nie wychładzała wody ze zbiornika. No i bufor mamy dogrzany do osiemdziesięciu pięciu stopni. No, na dole jest osiemdziesiąt. I załączamy grzejniki. Załączyłem czy nie? Coś tu mruga. Dobra, grzejniki sobie załączę za chwilę. Zobaczmy jeszcze w takim razie, ile tutaj popiołu z tego brykietu nam wyszło. No, niewiele. Jeszcze tam jest sam żar, który zaraz się wypali, jeszcze odda trochę temperatury. Także podsumowanie. dwadzieścia dwa kilogramy brykietu od pana Karola zrobiło swoją robotę. Bufory nagrzane aż, aż za dużo, do osiemdziesięciu pięciu stopni, jak nigdy, zawsze do osiemdziesięciu były nagrzane. Także brykiet jest super, super się palił, super się wypalił. Czasowo też jest, też nie jest źle, tak jak normalnie. Także polecam taki brykiecik i to tyle w tym filmie. Także pozdrawiam i do zobaczenia w następnym.